Nikotyna sama w sobie nie jest tak szkodliwą substancją, jak się wszystkim wydaje. Kiedyś nie palono papierosów, tylko żuło się tytoń i nikotyna była wchłaniana bardzo powoli. Potem zaczęto palić papierosy. Każdy papieros to jest cztery tysiące substancji szkodliwych, które wchodzą do twojego płuca, powodując na przykład nowotwór płuc. I teraz tak, kiedy palisz, wydzielają się neuroprzekaźniki, wydziela się dopamina, noradrenalina oraz inne neuroprzekaźniki, powodując wzrost skupienia, wzrost ciśnienia krwi i to powoduje wzrost koncentracji i wzrost energii. Ale efekt jest krótkotrwały. W momencie, kiedy wydziela się dopamina, ona musi w końcu spaść i to powoduje uzależnienie. No, widzisz, pomiędzy jednym a drugim papierosem zaczyna nikotyna szybko spadać. I kiedy nikotyna zaczyna spadać, to powoduje stres w organizmie. I kiedy zaczynasz się stresować, zaczyna spadać twoja produktywność, zaczyna spadać koncentracja, zaczyna spadać energia, włącza się rozdrażnienie. To dlatego za pół godziny, za godzinę polecisz po kolejnego papierosa, ponieważ w tym momencie zaczyna ci spadać ten efekt, który miałeś na samym początku. Jeżeli mi nie wierzysz, że w taki sposób to działa, to polecam ci zrobić bardzo prosty eksperyment. Nie pal przez trzy cztery godziny, a zobaczysz, co się będzie z tobą działo.